Janicka Czesława po mężu, ale ja już tu jak pracowałam, to już byłam mężatką, bo wcześniej pracowałam w liceum w Platerówce siedem lat. No i ponieważ liceum Platerówka została przeniesiona do Piaseczna, a ja mieszkam koło szpitala, czyli ta szkoła jest blisko,
Mhm.
a jeszcze obok mnie mieszkał dyrektor Łądka, Kazimierz, ówczesny dyrektor tej szkoły. Zaangażował mnie tutaj do technikum, z czego jestem mu bardzo wdzięczna.
A może powie pani, w jakich latach pracowała?
Bo ha, trzydzieści lat jestem na emeryturze, proszę sobie policzyć.
Okej, okej.
A jak pani wspomina naszą szkołę?
No w ogóle szkołę to się wspomina bardzo mile. I, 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 i uczniów zapomina się nazwiska, ale, ale miło jest na przykład spotkać, jako nawet ostatnią niedzielę ktoś mi się kłania i mówi imię i nazwisko moje, czego uczyłam i zaraz oczywiście tam parę komplementów jak zwykle, <laughs> tak. I mówi jeszcze, że tak samo wyglądam. Ja mówię, no tak, i włosy takie same.
No, bo w, chyba w szkole ten przemiał uczniów jest całkiem spory. Yy, Mniej więcej wie pani, ilu uczniów się przewinęło w pani klasach?
Oj, trudno mi powiedzieć, trudno mi powiedzieć. Ja pracowałam trzydzieści lat tutaj w technikum.
Mhm.
Później przeszłam, ponieważ wnuk się urodził, więc synowa poszła na pół etatu do pracy i ja na pół etatu jeszcze pięć lat pracowałam.
No, czyli pewnie z tysiąc uczniów będzie.
Naprawdę trudno mi powiedzieć. Trudno mi powiedzieć, no ale bardzo miło. No w ogóle ja od urodzenia nazywano mnie nauczycielką, więc ja chyba coś, coś mam, <laughs> coś mam z tego.
Z powołania.
I co ciekawe, że mój syn młodszy też jest nauczycielem.
O.
To znaczy na Politechnice, no jest trochę wyżej niż ja, no ale, ale, ale z czego też sukces. O, pani uczyła Artura, jest już profesorem na Politechnice.
A jakie jest takie pani...
Pochwaliłam się, <laughs> przepraszam.
Pochwaliła. A jakie jest pani takie pierwsze wspomnienie dotyczące szkoły? Jakieś pozytywne?
Ale czy tej szkoły, czy tej?
Tak, tej szkoły, naszej technikum.
Budowała się ta szkoła. Myśmy na początku pracowali w Platerówce, byłej Platerówce. Pani Helenka pamięta? A ta szkoła się budowała. Więc to było cały ceremoniał. Jak to się zaczyna budowę, to i materiały zwożono, a bałagan był niesamowity, to jedno. <laughs> No ale pracowaliśmy rzetelnie właśnie w Platerówce, tylko nie, nie pamiętam ile lat w Platerówce pracowaliśmy. Kiedy, ile lat trwała budowa? O, tego to nie wiem.
Mhm.
Tego to nie wiem.
Czyli widziała pani, jak powstawał ten budynek.
Tak, tak, tak.
A jak pani wspomina pierwszy budynek szkoły, który powstał? Naszej szkoły oczywiście.
No tak. Ale od jakiej strony?
No.
Po pierwsze byłam ciekawa, gdzie będzie, czego będę uczyła, to raz. Bo y, ja kończyłam studia fizykę, astronomię, a sąsiad dyrektor też fizyk. I ja mówię, panie dyrektor, kogo, znaczy jaki przedmiot będę uczyła, jakiego przedmiotu będę uczyła. Okazało się, że była potrzeba y, uczenia podstaw elektrotechniki. To jest elektryczność wyjęta z fizyki. Więc zgodziłam się. No i interesowała mnie pracownia, bo to jest ważne. W liceum miałam pracownię, salę, wykład, znaczy wykładową, tak powiedzmy, i, pra- i jeszcze zaplecze. Tutaj troszkę było gorzej, bo tylko szafy były. W sali sto dziesięć na pierwszym piętrze.
Czyli widziała pani, jak ta szkoła się od zera buduje, tak?
Oj tak, tak, tak. Teraz to już takie zmiany są, że ho, ho, ja tylko tu przychodzę raz w roku, ostatnio to trzy lata nie było. Dopiero ostatnio zaczęłam tu chodzić, przychodzić.
Wspomniała pani, że uczyła podstaw elektrotechniki. Czy uczyła pani jeszcze jakichś przedmiotów?
No yy, właśnie ja zawsze mówię i platerówka, i tu. W platerówce uczyłam nawet astronomii. Yy, to, co było moim szokiem, jak mnie zatrudniono, dyrektor mnie tam gdzieś wyszukał na studiach. I pierwszy przedmiot, jaki mi dano w tej szkole, w platerówce, to była astronomia. Oczywiście klasa czwarta, czy to piąta wtedy była? Maturalna w każdym razie, klasa maturalna. Panowie, wiadomo, yy, yy, patrzyli, ja stremowana. Taki Jagielski to znane nazwisko też w, w, w Zalesiu, tak? Ale panowie to nie znają, to nie te czasy, tak? No mniejsza o to. W każdym razie uczyłam fizyki i uczyłam, co ciekawe, matematyki. Trochę, bo on na studiach z fizyki to dwa lata pierwsze to matematyka.
A teraz z tej perspektywy. Miło pani wspomina tą pracę?
Bardzo.
Bardzo się podobało.
Żadnej innej. A muszę się pochwalić, że miałam propozycję innej pracy i w kuratorium, i w Polkolorze. Kiedyś taki było coś takiego.
Dopiero.
To mnie to nie odpowiadało. Uważam, że praca nauczyciela pozwalała mi łączyć obowiązki domowe, wychowanie dzieci na przykład i jednocześnie praca, jak to kiedyś uczeń któryś mi zadał takie pytanie. Pani Sorko, a opłaca się pani tu pracować?
A pani?
A ja odpowiedziałam, że ja pracuję dla przyjemności.
O.
O, to chyba było najważniejsze.
No,
A wróciłaby pani?
ale, ale, ale ktoś musi zarabiać, tak?
No tak.
Trzeba mieć kogoś, kto zarabia.
A wróciłaby pani do tamtych czasów?
No, ale
Czy już to jest przeszłość?
ja już właśnie te wszystkie przeżycia, jakie tam były, były i różne. Chyba nie. Teraz uważam, że <clears throat> każdy musi przejść raz przez swoje życie. Nawet jak się czegoś tam żałuje, to jeżeli się da, to trzeba naprawić, a jak nie, no to trudno.
Wspomniała Pani już o swoim uczniu. Czy ma Pani jakieś takie ciekawe, pozytywne historie związane z uczniami? Może jakieś wycieczki?
Oj, <laughs> nie wiem, czy mogę to mówić, ale tak mi się przypomniało, jak tu pani dyrektor opowiadała. Miałam taką wycieczkę do Wrocławia, do, do zoo, tak? To zaraz zapytacie, w której klatce byłam, tak? <laughs> I do klasy dano nam, przeniesiono karnie, tylko no właśnie nie pamiętam nazwiska tego ucznia.
Może i tak lepiej.
A może i lepiej, tak? Właściwie to nie należy mówić nazwisk. Przeniesiono właśnie karnie jakiegoś tam ucznia. No i klasa miała zdecydować, czy ten uczeń pojedzie z nami na wycieczkę, czy nie pojedzie. Jeszcze klasa była druga. Dwie klasy jechały na tę wycieczkę. No i po jakiejś tam dyskusji w klasie stwierdzili, jeżeli będzie nosił moją torebkę, <laughs> to go weźmiemy. No i, no i chłopak się zgodził.
Całkiem ciekawy warunek.
No, to nie była to ciężka torebka, ale co ciekawe, że w tym Wrocławiu to były ciężkie czasy wtedy, co trudno było cokolwiek kupić. Kupiła takie paltoczko, jesionkę, czy jak to nazwać. No, palto, tak. To już było troszkę większy pakunek niż moja torebka.
I uczeń musiał dźwigać.
No niedużo to było, bo myśmy byli tylko jeden dzień. Jeden dzień, bo nocą jechaliśmy świtem, dzień byliśmy we Wrocławiu i wieczorem, a właściwie trochę nocą wróciliśmy do, tutaj na miejsce. No i oczywiście grzecznie przyszliśmy do szkoły, <clears throat> stawiliśmy się, uczniowie też, a dyrektor był tak wspaniałomyślny, że powiedział, wy i tak śpicie na lekcjach, idźcie do domu. To było bardzo miłe ze strony pana dyrektora.
Mm, A jakie, jakie pani odnosiła sukcesy, porażki jako nauczyciel? Podzieli się pani?
Porażki na pod koniec, żeby uczniowie byli mądrzejsi ode mnie, więc dlatego zrezygnowałam z pracy.
Ale czy to nie jest właśnie największy sukces w nauczaniu?
No to zależy, jak patrzeć. A sukces, no przypomina mi się uczeń, który y, startował w olimpiadzie, nawet jakieś tam miejsce zajął i książki dostał w nagrodę i te książki mi oddaje. Ja się pytam, dlaczego? No może, dlaczego ty oddajesz książki? No nie powiedział. Potem jest studniówka. Chłopiec przyszedł w swetrze na studniówkę. Raczej się przychodzi w garniturze. Chłopiec powiedział, bo mi garnitur nie będzie potrzebny. Wiecie, co było dalej? Czy nie domyślacie się?
Nie domyślamy się.
Nic tragicznego, nie miejcie takiej miny. Został księdzem. Po prostu został księdzem.
O, ciekawe.
I co ciekawe, kiedyś <clears throat> po latach jestem w górach, gdzieś tam w jakiejś stołówce, przychodzi grupa, jak to się nazywa, taki początkujący księży. I prowadzi tę grupę, prowadzi właśnie ten uczeń. No rozpoznał mnie też. <laughs> Bardzo miłe spotkanie, bardzo miłe.
Spotkanie po latach.
To może pani jeszcze wspomni i za jaką nauczycielkę się pani uważa? To znaczy surową, może nieco bardziej pobłażliwą?
Starałam się być sprawiedliwą. W moim pojęciu. Czy to było dobre?
Była pani lubiana przez młodzież? Czy niekoniecznie?
A to trudno powiedzieć. To, że mi chcieli kiedyś okna myć, to, to ja nie wiem, o czym to świadczy. <laughs>
Okej, okej.
O czym to świadczy. A jeszcze jeden taki ciekawy przypadek mogę powiedzieć.
Oczywiście.
Kiedyś, tak patrzę na fryzurę twoją, kiedyś, w dawnych czasach, takiej fryzury nie można było mieć.
Mhm.
Trzeba było mieć krótko, obcięte już. Miałam dwóch uczniów, braci, którzy mieli y, od urodzenia kręcone włosy. No jeden to sobie ścinał tak króciutko, a drugi trochę dłużej. No i pani dyrektor wtedy była, przyłapała go, oczywiście mnie też, do gabinetu, no i, i, i kazała mu, poleciła, rozkazała, żeby ściął włosy. Chłopak był posłuszny i ściął. Ale co się okazało, że w klasie jeszcze kilku ścięło w ramach solidarności.
Takie były czasy.
A właśnie, dlaczego nie można było takich długich włosów?
Sama nie wiem, mnie to nie przeszkadzało, muszę powiedzieć.
Czyli taki wymysł epoki.
No taki był, na przykład farbowanie włosów. Kiedyś uczeń, pani Helenko, można było farbować? Raczej w ogóle do głowy nikomu nie przyszło. A teraz moja wnuczka w liceum, ona sobie już chce farbować włosy i, i mówi, że to normalne, normalne.
To może jeszcze porozmawiajmy trochę o pani przeszłości, może powiedzmy dzieciństwie. Jak pani wspomina swoją edukację?
O, ja to mam skomplikowany życiorys, <laughs> ale szczęśliwy, muszę powiedzieć. To były czasy, no trzydziesty szósty rok. Ja jestem urodzona w trzydziestym szóstym roku. Z tym, że wojny nie pamiętam za dużo, dlatego że y, co to znaczy wysiedlić, to wy wiecie.
Wiemy.
Tak, tak.
Usunięto nas, czyli wysiedlono z naszego domu, tam gdzie mieszkaliśmy. I mieszkaliśmy pod lasem, tak, trzy rodziny w jednym, dwóch pokojach chyba. No, był tłok niesamowity. Ale to było, co dobrego było, że tam Niemcy nie docierali, bo się bali, natomiast przychodzili partyzanci. Oczywiście przychodzili, żeby tam coś dostać do zjedzenia, czy tam nie wiem, bo ja byłam dzieckiem, to niewiele rozumiałam chyba wtedy. Później z kolei, ponieważ ja mam duże rodzeństwo, to znaczy w sensie, bo już niektórzy umarli, tata stwierdził, że wyjedziemy na zachód, żeby więcej ziemi mieć. Do Malborka, koło Malborka byliśmy. Wiecie, gdzie jest Malbork?
Wiemy.
Niedaleko morza. Bardzo fajne. Ja tam chodziłam do piątej klasy podstawówki, ale długo tam się nie cieszyliśmy, chociaż tam było jakoś, pamiętam, bardzo miło. Mam takie wspomnienia pozytywne w każdym razie, ponieważ zaczęto tworzyć tak zwane P G R-y,
Mhm.
to tata stwierdził, że on nie będzie.
A co zaważyło, że pani trafiła tutaj do naszej szkoły, do technikum?
Do technikum to sąsiad.
Sąsiad, dyrektor.
Sąsiad. No bo ja pracowałam w liceum i w zasadzie byłam służbowo przeniesiona do Piaseczna, do liceum.
A że ja mieszkam koło szpitala, to mam bliżej do tej szkoły. No i, i sąsiad, wtedy był dyrektorem Łądka, Kazimierz, <clears throat> już świętej pamięci. <clears throat> No i
A jaki taki pierwszy obraz pani się, pani się pojawia na myśl o naszej szkole?
no budowa, budowa, <clears throat> budowa.
Budowa. Czyli początek.
W Platerówce, no właśnie, pamiętam jak szkoła to przyszła uroczyście, co to się jakieś wkupuje listy, jak, jak, na początku budowy. Kończymy, tak?
Chyba pani dziękujemy, dowiedzieliśmy się mniej więcej wszystkiego, co...
Ja również. No niewiele, niewiele. W każdym razie nauczyciel to jest powołanie, moim zdaniem. To nie jest zawód, tylko powołanie. Bo nie każdy wytrzymuje w tym zawodzie.
No i mamy piękne zdanie na koniec. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.